Jak spędzasz Andrzejki tutaj w Lublinie?
W sumie jestem cały czas w domu, więc za bardzo ja Andrzejek nie spędzam tak jakoś na imprezach osobiście.
Czy te wróżby andrzejkowe są wciąż popularne?
Myślę, że jak najbardziej. Ja dalej praktykuję, dalej robię wróżby i no jeszcze mi się żadna nie sprawdziła, ale jest przynajmniej zabawa.
A jakie konkretnie? Lanie z wosku na przykład?
Tak. Tak, lanie z wosku, układanie butów, jeszcze było wyrzucanie śmieci przez próg i słuchanie, gdzie psy szczekają.
Nie, to jest taka fajna zabawa, fajna impreza. Jest okazja spotkać się ze znajomymi, spędzić miło czas.
Czy według Ciebie lanie z wosku jest wciąż popularne?
A z pewnością dla niektórych osób tak, ale chyba jako tak ogół chyba nie.
Myślę, że są dość popularne, zwłaszcza w szkołach bardzo często się przecież organizuje takie wróżby, zwłaszcza w młodszych klasach, bo to jest fajna zabawa dla dzieci głównie. Tak, dorośli również, myślę, te wróżby cały czas bawią się w taki sposób, tak?
Jak pan świętuje Andrzejki?
Znaczy dobrze się bawię na imprezie. Ze znajomymi, z rodziną. Wspominamy dobre czasy i robimy plany na przyszłość.
No właśnie, czy są to już raczej takie imprezy ze znajomymi, wyjazdy, czy jednak mimo wszystko, jak sądzisz?
Myślę, że ludzie bardzo często szukają okazji do tego, żeby się spotkać po prostu gdzieś, czy na mieście, w jakimś klubie, czy też w jakimś innym lokalu, żeby po prostu się właśnie pobawić, tak? A wróżby to jest taki dodatek, tak? Jak do każdej dyskoteki to przynajmniej nie ma tylko samego alkoholu i załóżmy tańców, tylko są właśnie jeszcze taka zabawa jak wróżby.
Różnie, <laughs> zależy od roku, albo z znajomymi, albo z partnerem w domu, albo gdzieś wychodzimy czasem na jakąś imprezę w klubach andrzejkową.
A jakie znasz wróżby andrzejkowe? Czy to wciąż popularne, czy już nie? Jak twoim zdaniem?
Zależy w jakich środowiskach. Wśród moich znajomych dalej są wróżby andrzejkowe bardzo popularne, typu na przykład to z pierścionkami pod talerzykami, albo z laniem wosku ze świecy, albo z układaniem butów do drzwi, także tego typu jeszcze są popularne.
Czyli większe znaczenie mają ludzie tutaj.
Tak, zdecydowanie ludzie i wspomnienia, a nie żadne rzeczy materialne.